Cześć, jestem Kuba i dzisiaj wam zarecenzuję jakieś tam autko. Tata mi kupił, fajne jest. No więc dobra. Dzisiaj nagram recenzję i unboxing. Zapraszam do oglądania. Tutaj są jakieś taśmy. Będzie to chyba minutę zajmować. Albo i nie, dobra. A tu jeszcze jest... Czekajcie, ja zrobię cięcie. Dobra, otworzyłem nożyczkami i możemy już spokojnie. Trochę wredne pudełko numer 2. O, mamy autko tutaj właśnie jest chyba na trytytkach. Nie wiem, czy to trytytki, czy coś. Czekajcie, ja zrobię cięcia. Okej, otworzyłem. No, to wygląda jak jakiś Ford Mustang, to chyba jest Ford Mustang. No, więc to. No. Jak widać, autko jest nakręcony pullback, nie ma otwieranych drzwi. No. Właśnie to wygląda. To autko naprawdę wygląda jak jakiś Ford Mustang. No więc dobra. Robię speed test. Poczekajcie. Ja pójdę gdzieś indziej na lepsze miejsce. Mikuś wącha. Tutaj Mikuś, no cześć Mikuś. Dobra, to nie jest. Dobra, ja robię speed test. O, to trochę przesunę, o. O. Zobaczcie, gdzie wylądowało na łóżko Mikusia. O, tutaj łóżko Mikusia jest. Okej.
Jeśli mi się podoba ten kolor niebieski, tylko klejenie Speed Super 06 i tutaj czerwone i białe paski. Tutaj 6, tutaj Speed King. Tutaj reszta takie. No. Więc jak wam się spodobał filmik, lajkujcie i subujcie. Ja z wami się żegnam i pa pa.